FC Barcelona rozegrała we wtorek niezwykle emocjonujący mecz Ligi Mistrzów, w którym pokonała Benficę 5,4, mimo że przez większość spotkania przegrywała. Było to starcie pełne zwrotów akcji, błędów i bohaterów, a dla polskich kibiców mieszanka dumy i frustracji. Z jednej strony Robert Lewandowski był kluczowy dla zespołu, strzelając dwa gole z rzutów karnych, z drugiej zaś Wojciech Szczęsny miał absolutnie koszmarny wieczór, który na długo zostanie zapamiętany. Spotkanie rozpoczęło się bardzo pechowo dla Barcelony, gdy już w drugim minucie Pavlidis pokonał Szczęsnego po doskonałej wrzutce w pole karne. Sytuacja na chwilę się poprawiła, gdy Robert Lewandowski wykorzystał rzut karny, wyrównując na 1,1. Jednak potem wszystko zaczęło się sypać głównie za sprawą Szczęsnego. W 22 minucie bramkarz Barcelony podjął fatalną decyzję, wychodząc poza pole karne i zderzając się z Alejandro Balde, co pozwoliło Pavlidisowi na łatwe trafienie do pustej bramki. Kilka minut później Polak sprokurował rzut karny, który Pavlidis wykorzystał, kompletując hat-tricka i podnosząc prowadzenie Benfiki do 3,1. Druga połowa przyniosła równie dużo emocji. Najpierw bramkarz Benfiki popełnił kuriozalny błąd, trafiając piłką w głowę Rafinhi, co doprowadziło do gola kontaktowego dla Barcelony. Jednak chwilę później Ronald Araujo niefortunnie skierował piłkę do własnej bramki, próbując ubiec interwencję Szczęsnego, i Benfica znów prowadziła różnicą dwóch goli. Hansi Flick postawił wszystko na jedną kartę, dokonując ofensywnych zmian, które przyniosły efekty. Barcelona dostała kolejny rzut karny, tym razem za faul na Laminie Yamalu, choć sytuacja była kontrowersyjna. Lewandowski ponownie był bezbłędny i zdobył swojego drugiego gola tego wieczoru. Następnie Eric Garcia doprowadził do wyrównania, trafiając głową z bliska. W końcowych minutach meczu napięcie sięgnęło zenitu. Benfica domagała się rzutu karnego po upadku jednego z zawodników w polu karnym, ale sędzia nie zareagował. Barcelona wykorzystała sytuację, a Rafinha po znakomitej akcji pokonał bramkarza Benfiki, zapewniając gościom zwycięstwo 5,4. Mimo triumfu Barcelony występ Wojciecha Szczęsnego pozostawia wiele do życzenia. Polak popełnił dwa poważne błędy, które kosztowały jego zespół stratę bramek i stał się obiektem ostrej krytyki. Tymczasem Robert Lewandowski ponownie potwierdził swoją klasę, będąc jednym z kluczowych zawodników Blaugrany. Wygrana w Lizbonie była kolejnym dowodem na odporność psychiczną Barcelony w Lidze Mistrzów. Zespół Flicka przedłużył swoją zwycięską passę w tych rozgrywkach do 6 meczów i zapewnił sobie awans do 1/8 finału.
Kolejne wyzwanie czeka Dumę Katalonii w niedzielnym meczu ligowym z Walencją, w którym decyzje Flicka dotyczące obsady bramki będą z pewnością bacznie obserwowane.